Będziemy oddawać hołd bohaterom Powstania Warszawskiego. Powstania, o którym już wiele napisano i wiele powiedziano. Natomiast naukowcy i historycy przede wszystkim do dzisiaj różnią się w wielu kwestiach i to w tych zasadniczych, czy powstanie było potrzebne, czy to był zryw narodowy, czy wysłanie młodzieży na ewidentną śmierć. I o tych sprawach chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać przede wszystkim z kombatantami. Proponuję, abyśmy złożyli w hołdzie bohaterom Warszawy wieńce, które tutaj mamy przygotowane. Będą to wieńce od kombatantów przede wszystkim, również od Rady Powiatu i od pracowników Starostwa Powiatowego w Lubinie.
Jan Miłuch. Powstanie tak trochę bez młodzieży się odbywa, bo on jest na wakacjach.
Ale chyba nie można powiedzieć tak, że w ogóle nie pamiętają.
Harcerze pamiętają, harcerze wspomagają organizacje kombatanckie. Bardzo często uczestniczą w naszych pocztach sztandarowych, bo widzi pan, jak w tej chwili już kombatanci wyglądają. Ciężko jest im chodzić, ciężko stać, to już o tym trzeba pamiętać.
Dla mojego pokolenia to jednak te lata 40., 30. to jest historia, dla państwa to jest jednak pewnie jeszcze ciągle żywe wspomnienia.
Jak są utrwalone, to trudno o nich zapomnieć. A utrwala się rzeczami takimi bardzo przykrymi często, jak głód, jak wszy, jak zimno, no różne przeciwności losu.